Strony Minox osiemset dwadzieścia, to kolejny film na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku będziemy ewoluowali sobie aloańskiego Geoduda. Ogólnie jest to pierwszy odcinek z Pokemon Go na moim kanale. Dzisiaj jest chyba event na aloańskie Pokemony. Także ym, zaraz wam pokażę moje dotychczasowe Pokemony. Yy, I będziemy ewoluowali aloańskiego Geoduda. Wyjdzie nam yy, aloańska ewolucja tego Geoduda, bo zapomniałem, jak ona się nazywa. I no i co? Powiem Pidgeya. Mogę sobie go ewoluować, ale nie chcę. Tutaj robię sobie zadania. Tutaj. Yy, I dobra. To są moje Pokemony. Mam Shiny Kyogre'a. Przepraszam, mój pierwszy Pokemon Shiny to był. I złapałem go na rajdzie jakoś tydzień temu. Tak. Tego złapałem na dziko, tego na rajdzie. W ogóle musicie coś zobaczyć. E, ksy. Dzisiaj złapałem tego, tego i tego drugiego. Tylko że tego drugiego, tego co ma tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć power power, power upowałem. Dobra, nie przedłużajmy. Geo i robimy ewolucję. No i teraz ile będzie C P, bo jest to nowy wpis w Pokedeksie. O, tysiąc sto sześćdziesiąt pięć. No, nieźle. Mam Graveler. Nie no, spoko jest. O, mój piesek jest tutaj. No co, bo mam śniadanko na łóżku, to już biegniesz. O, jeszcze raz wam pokażę moje Pokemony. Nie są one jakoś mega dobre, ale też nie są słabe. To jest Sandley. No tego też dzisiaj złapałem. Snuffle. Nie. No Geodude. Dzisiaj złapałem ogólnie pierwszego aloańskiego Geoduda. Grimeya mam z questów. Nie no, nawet spoko Pokemon jest z niego. Tangela, Chansey.
No, nie psuj mi filmu. Dobra, y, więc to chyba koniec tego odcinka. Jeśli Ci się spodobał, to oczywiście zostaw lajka, łapkę w górę, y, daj suba, bo już niedużo brakuje do... Cicho bądź. Do stu dwudziestu subskrypcji. Jest y, aktualnie sto jedenaście, więc możesz zasubskrybować ten kanał, jeśli chcecie dalej serię z Pokemon Go, to mm, ja chętnie będę nagrywał, bo teraz bardzo lubię Pokemony. I no i co, ja się z wami żegnam, siemka.